Wprowadzenie technologii radiowej w Związku Radzieckim otworzyło nowe możliwości komunikacji i dostępu do informacji dla ludności wiejskiej. To zdjęcie jest rejestracją dziecka w mundurze wojskowym z 1916 roku. Kolejne zdjęcie przedstawia emocjonującą scenę żołnierza serbskiego śpiącego z ojcem w pobliżu Belgradu podczas I wojny światowej. To słynne zdjęcie uchwyciło radość i ulgę po zakończeniu II wojny światowej, która była globalnym konfliktem trwającym od 1949 do 1945 roku. To zdjęcie przedstawia księcia Neapolu, który później został królem Wiktorem Emanuelem III Włoch, trzymającego zdjęcie swojego dziadka Wiktora Emanuela II w 1874 roku. Lepa Radica była bohaterką oporu przeciwko reżimowi nazistowskiemu podczas II wojny światowej. Została schwytana i stracona w wieku zaledwie 17 lat, ale jej walka i duch nigdy nie zostały złamane przez wrogów. To zdjęcie uchwyciło francuski samolot przelatujący nad polem w Paryżu. To zdjęcie pochodzi z albumu fotografii lotniczej datowanego na 4 maja 1916 roku. Albert Einstein był znany z teorii względności oraz swojego rewolucyjnego wkładu w fizykę. Oprócz swoich osiągnięć naukowych, Einstein był również znany ze swojej aktywnej postawy w walce z dyskryminacją rasową. Podczas I wojny światowej samoloty były głównie wykorzystywane do rozpoznania powietrznego, ale także do ataków powietrznych, transportu wiadomości oraz bombardowania. Obrączki ślubne usunięte z ciał ofiar Holokaustu są smutnym symbolem brutalnego prześladowania i eksterminacji Żydów oraz innych mniejszości przez reżim nazistowski podczas II wojny światowej. W 1941 roku wiele psów zostało wyszkolonych do pomocy w operacjach wojskowych, poszukiwaniach ratunkowych, ochronie i wykrywaniu materiałów wybuchowych. W 1938 roku dzieci pozowały przed ogromną chatą Turias, która miała duże znaczenie w lokalnym przemyśle drzewnym. Niestety, chata Turias spłonęła w 1974 roku i już nie istnieje. W procesie Alameda Capone w 1931 roku wielu jego wspólników próbowało ukryć swoje twarze przed publicznością i prasą. Był to jeden z najbardziej znanych procesów ery prohibicji i odzwierciedlał brutalną i nielegalną naturę zorganizowanej przestępczości tamtego okresu. Ten młody gazeciarz znajduje się przed teatrem w centrum Seattle, który został zmuszony do zamknięcia z powodu proklamacji burmistrza Ole Hansona dotyczącej zgromadzeń publicznych podczas pandemii grypy hiszpańskiej w 1918 roku.
Obraz ten przedstawia chaos i zniszczenie podczas wojny w Wietnamie w 1978 roku. Oswald Mosley został trafiony kamieniem w głowę po wykonaniu rzymskiego salutu, który był znakiem poparcia dla faszystowskiego reżimu Mussoliniego we Włoszech. Incydent ten reprezentuje opór i niezadowolenie społeczeństwa z idei faszystowskich Mosleya i jego sojuszów. Beth była jedną z nielicznych tatuowanych kobiet tamtych czasów, a jej tatuaż uważano za niezwykły i kontrowersyjny. Tatuaże były bardziej powszechne wśród marynarzy i przestępców, a tatuowane kobiety były rzadkością. Trenches były wykorzystywane przez walczące armie do ochrony przed wrogimi pociskami i kontrolowania terenu. Zwykle były wykopywane w ziemi z drutem kolczastym na przodzie, aby uniemożliwić postęp wroga. Te maski z I wojny światowej były wykonane z materiałów odpornych na toksyczne gazy, takich jak guma i tkanina, i zakrywały nos oraz usta żołnierza, filtrując powietrze, które wdychał. Wojna w Kargilu była tragicznym wydarzeniem, które miało długotrwałe skutki dla regionu i relacji między Indiami a Pakistanem. Obie strony poniosły znaczne straty w 1990 roku. Ghulam Mohammed, bardziej znany jako The Great Gama, wygrał Mistrzostwa Świata w zapaśnictwie i stał się jednym z najbardziej szanowanych i dominujących sportowców swojego czasu. Jego umiejętności i dziedzictwo są nadal celebrowane w indyjskiej kulturze popularnej do dziś. Obraz ukazuje rzeczywistość napięć politycznych i społecznych w Niemczech po II wojnie światowej. Ej, witaj na kanale Fatos Historikos. Nie zapomnij ocenić wideo, klikając lubię to poniżej. W Moskwie w 1958 roku niemowlęta spały na świeżym powietrzu, aby wzmocnić swoje układy odpornościowe. Praktyka ta była powszechna <laughs> i uważana za ważną dla zdrowia dzieci. Amerykańskie pielęgniarki wojskowe korzystały ze słońca, odpoczywając obok działa na statku Straży Przybrzeżnej. Rozmawiały i śmiały się, wdzięczne za to, że przeżyły wojnę i są w drodze do domu. 3 kwietnia 1940 roku amerykański żołnierz został sfotografowany w jaskini w Siegen w Niemczech, nosząc koronę Świętego Cesarstwa Rzymskiego. George Carlin został aresztowany 27 maja 1972 roku za naruszenie przepisów dotyczących obsceniczności w Wisconsin po swoim kontrowersyjnym występie znanym jako Siedem słów, których nie można powiedzieć w telewizji. To historyczne zdjęcie przedstawia moment, w którym niemieckie wojska zajęły Akropol w Atenach w Grecji podczas II wojny światowej.
W 1941 roku flagi nazistowskie zostały powieszone na Akropolu jako symbol podboju i dominacji niemieckiej. To zdjęcie przedstawia wyjątkowy moment z udziałem niektórych z największych umysłów fizyki XX wieku. Od lewej do prawej widzimy Alberta Einsteina, Hidekiego Okawę, Johna Wheelera i Omi Fabę spacerujących razem w 1951 roku. Mary, czteroletnia dziewczynka, jest pokazana przy obieraniu dwóch puszek ostryg dziennie w Dunbar w Luizjanie w 1911 roku. To niepokojące zdjęcie ilustruje wykorzystywanie dzieci i trudne warunki pracy, z jakimi borykały się niektóre dzieci na początku XX wieku. To historyczne zdjęcie przedstawia obchody Bożego Narodzenia w schronie podziemnym podczas II wojny światowej. 25 grudnia 1940 roku, gdy Londyn był atakowany przez niemieckie bombowce, ludzie musieli szukać schronienia w podziemnych jaskiniach miasta, aby się chronić. W 1948 roku Berlin Zachodni był otoczony przez wojska radzieckie, a ludzie byli zdani na pomoc zewnętrzną, aby przeżyć. W tym momencie amerykańskie samoloty przyleciały, aby dostarczyć jedzenie i zaopatrzenie dla lokalnej ludności. A ludzie zostali sfotografowani wychodząc z domów, aby powitać samoloty. To zdjęcie jest emocjonalnym przedstawieniem bólu i cierpienia spowodowanego wojną. Dziecko przytulające misia szuka pocieszenia, odzwierciedlając pragnienie bezpieczeństwa w obliczu zniszczenia i niepewności. To szokujące zdjęcie z II wojny światowej przedstawia dewastujące skutki bomby atomowej. Kilka minut po zrzuceniu bomby na Nagasaki, 9 sierpnia 1945 roku, widać dymiące ruiny miasta w oddali. To zdjęcie przedstawia innowacje technologiczne i ludzką kreatywność w dawnych czasach. W 1959 roku, przed pojawieniem się smartfonów i aparatów cyfrowych, ludzie już znajdowali kreatywne sposoby na robienie sobie zdjęć. Na końcu II wojny światowej w 1945 roku siły alianckie uwolniły grupę Żydów uwięzionych przez nazistów w pociągu, który miał ich zabrać do obozu koncentracyjnego, gdzie mieli być poddani okrutnym traktowaniu. Około 1941 roku, podczas wojny w Singapurze, Japończycy użyli różnych jeńców wojennych jako celów do strzelania, co było haniebnym czynem. To zdjęcie przedstawia barykadę na ulicach Basfreude i Charonne podczas Komuny Paryskiej w 1871 roku. Komuna Paryska była okresem rewolucji socjalistycznej i rządów komunistycznych w Paryżu we Francji. To kolorowe zdjęcie przedstawia wojowniczkę antyfaszystowską w czasie hiszpańskiej wojny domowej w 1946 roku, która była konfliktem między siłami republikańskimi a frankistami w Hiszpanii. Wojowniczka reprezentuje ducha walki i oporu obrońców republiki przeciwko faszyzmowi.
W Niemczech Wschodnich w 1975 roku myśliwiec uderzył w budynek, co doprowadziło do tragedii, w wyniku której zginął pilot, a wiele osób zostało rannych. To zdjęcie przedstawia wiejskich mieszkańców Związku Radzieckiego słuchających radia po raz pierwszy, co w tamtym czasie było dla nich nowością. W 1950 roku Niemcy przechodziły okres odbudowy i restrukturyzacji po zakończeniu konfliktu, a obecność nowej i kontrowersyjnej broni odzwierciedla stabilność i niepewność tamtej epoki.